Transporter opancerzony B T R czterdzieści wprowadzony na wyposażenie wojska na początku lat pięćdziesiątych był dość udany. Dobrze nadawał się do rozpoznania. Szybko zauważono jednak jego kilka poważnych wad, jak brak możliwości pływania i niezbyt dobre radzenie sobie w ciężkim terenie, co było pokłosiem wykorzystania podzespołów gaz sześćdziesiąt trzy. Starano się wyeliminować te niedoskonałości, jednak szybko okazało się to niemożliwe. Brakowało odpowiedniego silnika, a napęd cztery na cztery w gaz sześćdziesiąt trzy uznano za nieodpowiedni. Postanowiono opracować nową konstrukcję o kadłubie przystosowanym do pływania pod oznaczeniem gaz czterdzieści P. Pracę prowadzono w Gorkowskiej Fabryce Samochodów GAZ od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego. Inspiracją do kształtu kadłuba był prawdopodobnie Ford G P A dostarczony w czasie drugiej wojny. Napęd w wodzie miała zapewnić pojedyncza, czteropiórowa śruba umieszczona w tunelu. Sterowanie w wodzie zapewniała pokrywa na wylocie tunelu, która na lądzie ochraniała śrubę oraz skręcanie przednich kół. W praktyce stosowano przeważnie tylko to drugie. Nowy pojazd miał nie przekraczać wagi sześciu ton. Sprawiało to, że zastosowanie trzosiowego podwozia w klasycznym układzie sześć na sześć uznano za zbyt ciężkie. Postanowiono zastosować dwie pary kół częściowo tylko wystających, które napędzane były za pomocą łańcucha w wypadku zawieszenia się pojazdu na przeszkodzie. Były one opuszczane i podnoszone. Zamiast opon samochodowych dla zmniejszenia masy zastosowano koła lotnicze z samolotów A N osiem. Początkowe pojazdy nie posiadały opancerzonego stropu nad przedziałem bojowym. Był on odkryty i można było go zakryć jedynie brezentem. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym w wyniku przywiązywania coraz większej roli do ochrony przed bronią A B C postanowiono o całkowitym i stałym zamknięciu przedziału załogi. W tym roku uproszczono również konstrukcję przedniej części kadłuba. W kolejnych latach zunifikowano strzelnicę z B T R sześćdziesiąt. Dodano również dwa jarzma boczne dla karabinu maszynowego. Zmieniono falochron przedni z trzyczęściowego, rozkładanego ręcznie, na jednoczęściowy opuszczany i podnoszony za pomocą mechanizmu z wnętrza pojazdu. Kadłub był spawany z blach o grubości od sześciu do dwunastu milimetrów.
Przedział napędowy znajdował się w przedniej części pojazdu. W pojeździe znajdowało się miejsce dla pięciu osób. Dostęp do wnętrza zapewniały dwa włazy w stropie oraz para niewielkich drzwi w tylnej części transportera. Za napęd odpowiadał silnik o mocy dziewięćdziesięciu koni, zapewniający prędkość od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na drogach i osiem do dziewięciu kilometrów w wodzie. Zasięg wynosił sześćset trzydzieści pięć po drogach bitych i trzysta czterdzieści pięć kilometrów w terenie. Koła posiadały instalację do regulacji ciśnienia. Wyposażenie stanowiło urządzenie do wykrywania skażeń oraz przyrząd noktowizyjny kierowcy T W N dwa B. Długość pojazdu wynosiła pięć i siedem metra, szerokość dwa i dwadzieścia pięć, a wysokość jeden i dziewięć metra bez karabinu maszynowego. Masa wynosiła pięć i sześć tony. Uzbrojeniem standardowym był karabin maszynowy S G M B siedem i sześćdziesiąt dwa milimetra, a w późniejszych latach także dwanaście i siedem milimetra oraz czternaście i pół milimetra. Pojazd wprowadzono do służby od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego w wersji wozu rozpoznania oraz dowodzenia. Prototypy o oznaczeniu GAZ czterdzieści P B przechodziły próby państwowe na przełomie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego sześćdziesiątego, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym zostały przyjęte do służby. Szybko zauważono potencjał w wyposażeniu wozów w kierowane pociski przeciwpancerne, które w tamtych czasach były dosyć ciężkie. Pierwszą wersją z P P K był kompleks dwa K szesnaście z wyrzutniami dwa P dwadzieścia siedem i rakietami trzy M sześć Trzmiel. Przedział kadłuba w tej wersji wydłużono i przykryto dwiema pokrywami. Zmniejszeniu uległ także zapas paliwa, a waga pojazdu wzrosła o dwieście pięćdziesiąt kilogramów. W wyrzutni znajdowały się trzy gotowe do odpalenia pociski, które były podnoszone do położenia bojowego za pomocą mechanizmu hydraulicznego. Czas przejścia z położenia marszowego do bojowego wynosił sto trzydzieści sekund. Możliwe było naprowadzanie rakiet także z odległości do trzydziestu metrów od pojazdu. Produkcja trwała do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego i powstało około jedenaście tysięcy pięćset pojazdów. Opracowano także wersję z kolejnymi wyrzutniami dwa K osiem z pociskami dziewięć M sto siedemnaście Falanga i dziewięć K czternaście M z pociskami dziewięć M czternaście Malutka. Zmieniono przy nich pokrywy górne, które teraz rozchodziły się na boki i do tyłu. Skróceniu uległ czas przejścia z położenia marszowego do bojowego do jedynie dwudziestu sekund w przypadku ostatnich wersji. Wydłużono ponadto możliwość odpalania z zewnątrz w wyniku wydłużenia przewodu do osiemdziesięciu metrów.
Prowadzone były próby z wyposażeniem pojazdów w rakiety Głaz. Projekt ten nosił oznaczenie Temat trzydzieści dwa oraz do odpalania pocisków dziewięć M dwanaście kompleksu Owod. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim wyposażono pojazd w wieżyczkę T B K zero jeden z karabinem maszynowym siedem sześćdziesiąt dwa milimetry. Zmodernizowanemu egzemplarzowi nadano oznaczenie Gaz czterdzieści W. Szybko cały projekt jednak porzucono na rzecz bardziej perspektywicznego B R D M dwa. Powstała jeszcze cała masa innych wersji specjalistycznych, których ze względu na czas nie będę tutaj omawiał. Pojazd trafił do wielu krajów Układu Warszawskiego oraz jego sojuszników. Sama Polska pozyskała ich około osiemset sztuk. Pierwsze ich użycie miało miejsce w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym na Węgrzech. W działaniach bojowych nie odniosły żadnych spektakularnych sukcesów.
This is dedicated to the hip hop dreamers.